Siemanko, z tej strony Miedza. E, gra dzisiaj ze mną Josiek.
Elo.
Niedawno wypuściliśmy jednego let's playa. Z nudów wypuszczamy drugiego. Dzisiaj taka akcja żniwa. Tam stoi tir z dwoma przyczepami Fliegl modowymi. Ja co prosił o link w opisie. No to prawdopodobnie będziemy mieli. Tutaj stoi taki e, Witstor, ileś tam czterysta dziesięć prawdopodobnie. Taki ładny Witstor.
Vector.
Wetstor. O. Case Magnum z prasą Case'a. No case z case'em. Proste. Jakiś coś tam, coś tam. Tutaj piękna te, te szóstka od kopania kartofli. Z dwoma przyczepami W H modowymi, oczywiście.
A nie H W?
No możliwe.
No.
Ehm, link w opisie do tych, do prasy wam nie dam, bo prasa była z modpacku. Już za dawno modpack, nie wiem gdzie go znaleźć, modpacka. Tutaj Lambo se stoi, tam tirek. No to zaczynamy. No to ja teraz będę mucił. No Josiek mi w końcu dał coś porobić. Więc Josiek dzisiaj będzie za mnie mówił, bo ja dzisiaj się skupiam na muceniu.
Hmm. Ciekawe, nie?
Josiek, mów coś. E, bardzo duży odzew był fanów. Było osiem wyświetleń pod tym filmikiem.
A! To mistrzostwo.
Nie no, youtuberzy nie ma co. Tu jest bardzo dziwne zjawisko geograficzne, gdyż dużo, wszystkie maszyny, które coś mucą, kopią i tak dalej. Nie pobierają nawozu. Tutaj akurat idzie ładnie, ale jak pojadę pod skosia albo wrócę, no u Mikiego to samo.
No, u Mikiego to samo było.
To jest wada mapy, prawdopodobnie.
Mm.
Ale sypie dosyć dobrze, już jest półtorej tony. Już jest półtorej tony.
Nawet nie, i tak nie widać.
O, aparat nam niedługo padnie.
Czekaj.
A, no mało baterii ma.
No, nie na to patrzyłem.
Ale dobra, ten e, żniwa wydamy w trzech odcinkach. Teraz leci pierwszy odcinek, czyli żniwa, po prostu młócenie. W drugim odcinku zajmiemy się prasowaniem. Gdyż nie gramy na multi, tak to by jakbyśmy grali na multi, to Josiek by od razu za prasę się wziął.
Mm.
E, nuta o ta co leci w tle, od Jośka wzięliśmy. Wczoraj przynieśliśmy.
Mm.
Wczoraj był wrzucony i tam T P. E, bardzo dużo odzew w komentarzach było. Zero komów. Nie no, spoko, mamy na razie siedem subskrybentów. To na razie jeszcze kanał nie jest zbyt popularny. Ale dzisiaj Jaca oglądał, bo byłem u Jaca.
Co? A, kukurydza, nie?
No kukurydza uschła, bo jak zapomnieliśmy wyłączyć usychanie roślin, jak lasy żeśmy... Jak las nam rósł.
No.
I z tego nam wszystko uschło na polach. Ale wszystko zakultywatorowane, zaorane. Kurde. Lesowska magia.
No.
Wierzę, wierzę i nie wierzę. Dobra, odwrócę się w końcu, bo kurde, pełny zbiornik będzie. I po zbożu nie będę jeździł oczywiście.
Ale w drzewo wiedziesz.
Przenikliwe chłopie, bym się, w rzeczywistości bym się nie wyrobił tu.
A zboża nieprzenikliwe?
Przenikliwe, ale prędzej w drzewo bym w rzeczywistości wjechał niż na zboże.
No.
Prędzej by było. Testowałem. Jak z talerzówku jeden bieg miałem w traktorze. Dużo pytań było w komentarzach. Naprawdę. Nie wiemy już na, w ogóle na co odpowiedzieć.
No.
Tyle, tyle tych pytań, że ciężko było nam coś wybrać. Takiego mądrego. Ale liczymy, że pod tym filmikiem będzie więcej. Czyli minimum jeden.
Ja skomentuję.
O, dobra.
To będzie dwa.
No ja jeszcze koma puszczę. Ludzie, ogarnijcie się, piszcie coś, bo nie wiemy co mówić. Josiek teraz taki, jakbyście zobaczyli jego minę, taki speszony siedzi, nie wie co robić. Nie wie co mówić w ogóle. Niedługo będzie u mnie akcja las. Prawdopodobnie możliwe, że będziemy się bawić z rębakiem. E, takim do traktora podpinanym. To może być bardzo ciekawe, gdyż przyjedzie profesjonalny pilarz. Mój kolega. Ale nie, no kursy na piłę ma, więc spokojnie. Będzie doświadczony. No co nawet w robocie na pile robi. No. Palpi.
Co on robi?
Drzewa wycina przy torach.
A. Wszystko przy torach.
No wszystko... O! O już? sześć ton.
Jeżdżam, jeżdżam.
Dobra, Josiek masz, czekaj. Pijemy.
No nie pada. Włączony?
Łącz... Nie. Będzie działał. Możliwe, że będzie działał. Więc zobacz, czy działa. Działa. Dobra.
Można weź. Spokojnie, zjadę tak, że...
No z tamtej strony musisz zajechać.
Coś tam.
E, jeszcze planujemy tutaj zrobić, jeszcze przed rokiem szkolnym, planujemy zrobić e, serię sianokosy. Trawa na kilka sposobów. Czyli będzie, że e, trawa sieczkarnią na kiszonkę, trawa na kiszonkę. Trawa pra, y, ten, już sprzęt jest kupiony na beloty. sześćdziesiątka będzie, Poka- pokażmy w sześćdziesiątkę. To niech się sypie. Dobra, ja się nie skręcę mi padem. O, tu jest sprzęt do tego.
Zdarza. Wapnie, no ty to jesteś mądry. sześćdziesiątka w siewniku do zboża. O, nasz nowy nabytek John Deere dwieście dziesięć. R K czy M K, tego już nie wiem. E, R K, no.
R K.
Bestia.
No nie miałem gdzie tego ustawić.
Rozrzutnik Ursusa, ileś tam piętnaście ton czy ileś.
No tutaj już się komaj widzieliście.
No, mogę jechać tym tirem.
Wyjechałem, wyjechałem.
Kosiarka rotacyjna, przetrząsarka, beczkowóz, tam wóz synchronizacyjny, jak to było.
Do sześćdziesiątki idealny. O, o, to był lag.
No, zdarza się. Tego, wóz paszowy, będziemy T M R-a robić.
Ty, a ja odwrotnie go wcisnąłem tu.
Czego?
Bo ja przejechałem tak i tutaj go odpiąłem. Odwrotnie. A czekaj, może nie? A nie, to prasę tak wstawiłem.
No, prasa New Hollanda.
To prasę tak wstawiłem.
New Holland będzie z New Hollandem jeździł.
Możliwe.
Dawaj dalej. No, siewniki też widzieliście chyba.
Czekaj, jeszcze coś tu... A nie, dobra, wszystko chyba.
Wszystko, no. Krowy kupiłeś jakieś w końcu?
No, krowy, krowy mamy.
Ile?
O, dobra, bo zaraz e, filmik się nam skończy.
A myśmy się zaczęli pierdolić.
Dobra, weź coś przełącz. Weź tą drugą nutę, co żeś mi przesłał.
Może mi się teraz uda, kurna, patrz. No.
Josiek teraz się bawi majne telefonem.
Jest!
O, odblokował go.
Nie, to...
Myślałem, że już ktoś dzwoni do mnie. Twoja mama, żebyś do domu wracał.
Nie. Było? To było.
Nie to. Dalej, nie w tę stronę lecisz. Coś na G to było. Oto.
Jest. Czego on się blokuje cały czas?
Dobra, Josiek, nie skręcaj mi tu.
Ja nawet nie pamiętam, co tam padzie działało. Nie pamiętam chyba.
Wszystko. Kurde.
Znaczy no, chyba tym się coś robiło, ale tego nacisnę powiem, że chyba tym się coś robiło.
Nie! Sieczkarnię włączyłeś.
Nie.
Tak.
Czekaj, z powrotem to zrobiłem.
No, no teraz to... Dobra, jest, słoma.
Jeszcze się nagrało, jeszcze mamy dwadzieścia sekund. Nie, jeszcze minutę prawie.
Które nacisnąłem chyba to. No to trzeba było nacisnąć, nie? Nie, tam to.
To jest chyba, czekaj, to jest złóż i rozłóż.
To pykniemy.
Nie, bo mi komby... Nie, nie złożysz teraz.
Jak ty to agregatem, a ty robotnik.
Robotnik robił. Człowieku, ja bym tu miał czas agregatować, jak ja w lesie drzewa wycinałem.
No, no, żeby maszyny były.
Żeby na maszyny było, no.
Było ładowarkę ściągnąć, o Boże.
Dokładnie.
Ładowarkę klasa było ściągnąć tam czegoś tam. Ale się pierdziela, uff.
Te piątko będzie zwoził belki. Te szóstko! Jezu!
O, wiarka jeszcze stoi w sklepie.
No, no mówię, że będzie na kilka sposobów. La, la, dobra zabawa. O, zaraz nam się nagrywanie skończy. Eee, więc, o, tutaj już wcześniej przed nagraniem zrobiłem kilka belek, żeby było pełniejsze na przyczepie, jak będziemy zwozić.
Mamy...
Ale głównie filmik będzie nagrywany na tym polu. Więc dwa, jeden.